Witam was, widzowie, na mojej pierwszej serii na tym kanale Prace na roli. A ja jestem TheSpeakerTitan. Ja aktualnie jestem w drodze do gospodarstwa, który zostawił dla mnie mój dziadek w spadku, jakby się coś mu stało. No i się stało, więc pojadę na to gospodarstwo. Byłem już u notariusza i to gospodarstwo jest już na mnie przepisane, więc jest w sumie dobrze. Więc z okazji, że jest to pierwsza seria na tym kanale z gry FS22, to zostawcie subskrypcję na moim kanale oraz łapkę w górę i napiszcie komentarz. Czy chcecie, abym tą serię kontynuował i czy się wam podoba? A my skręcamy teraz w lewo i potem prosto. Ja tak teraz patrzę na GPS, który mnie kieruje. Czekajcie. Sobie światła włączę, abym mantadu nie dostał. Dobra. Jedziemy. Ja mam w planach tą gospę rozwinąć bardzo, aby była ok. Też mój kolega pomógł mi auto poprowadzić na moje gospodarstwo i... O! Czekajcie. SMS-a dostałem od kolegi, że już zaparkował obok gospy i wraca autobusem do miasta. Okej. Nawet szybki ten Fiat jest. Dobra, teraz skręcamy w prawo. O! Widzieliście, jesteśmy już w Szpakowie, dobra, jeszcze trochę drogi będzie. Już się doczekać nie mogę. Poznaję to miejsce. Jest tak, pamiętam tą oborę, ja cię, aż mnie się dzieciństwo przypomniało. Teraz tylko w lewo. Jak widzicie, kolega moje Audi przyprowadził M. Co jest?
Co się stało z tym gospodarstwem? Czekajcie, zostawię na awaryjnych. O cholera, jakie zarośnięte. Dobrze, że mam kosiarkę na PACE. Ta brama jest zablokowana kłódką, muszę piłę łańcuchową wziąć. Spokojnie, łańcuch był ostrzony i testowałem, więc powinno działać. Dobra, mam, idę kłódkę przeciąć. Dobra, przecinam. Okej, przeciąłem. Kurczę, kiedyś to było. Dobra, wjadę moimi dwoma samochodami, żeby ruchu nie blokować. Dobra, jeszcze Aubi. Nie no, szacun dla kolegi, że ładnie tutaj zaparkował. Wrum, wrum. Ale buczy hihihi. Dobra, zajeżdżam i możemy działać. Zamknę bramę, ok. Dobra, to zacznę od drzew. Tylko aubikiem zaparkuję. Dobra, posprawdzam, czy coś tutaj jest, abym mógł zacząć od zera. Szklarnie. HH, pamiętam je, jażem zawsze chodził pomidory czy kapustę zbierać.
Silos na kiszonkę i obora do krów. Ja żem zawsze chodził tutaj mleko doić od muczki. Tylko że ani jednego stworzenia żywego nie ma, trudno, będę musiał kupić. O, kłódka. Dlaczego tylko jedne drzwi były bez kłódki, dziwne. No to jest to samo, więc pootwieram wszystkie wrota. Ciekawie, czy tutaj są maszyny. Jest Bizon Rekord. Zawsze dziadek nim kosił. Ten bizon jest brudny. Aż rdza wyszła. Lakier zeszedł. Wszystko do wymiany. Ciekawie, czy pali on od strzała. Nie. Proszę. On zawsze palił od strzała, muszę mu dać w palnik. O, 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 o. A już myślałem, dobra. Pamiętam jeszcze, że dziadek miał Zetora i Ursusa 30 z turem. Jest Zetor. I Ursus, moje wspomnienia. Wyglądają tak samo jak Bizon i chyba też nie palą od strzała. Nie. Nie pali. Zobaczmy więc Zetora. Uwaga!
Jest, odpalił, ale mu dałem w palnik, super. Ale się cieszę. M zgasł. Proszę. Daj jeszcze oznaki życia, Zetorku. Dobra, no nic, biorę się do roboty. Jeszcze jedna kłódka. Dobra, idziemy to trochę ogarnąć. Otwieram najpierw burdę. Okej, no to wyjeżdżam kosiarką. I hopa! Opór musi być, hehe. Dobra, no to zacznę od drzew. Ciekaw jestem, gdzie jest dziadek. No co jest? Okej.
Sorry, SMS-a dostałem. Pewnie to reklama jakaś. Ciężko jest, ale cóż, co ja poradzę. Jeszcze kilka drzewek jest. Dobra, teraz biorę się za koszenie.
Ja tych krzaków nie skoszę. Potem się spytam sąsiadów, czy mają coś, żeby te krzaki wykosić. Dobra, zrobię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, no i jestem, mam nadzieję, że kamerka GoPro nagrywa. Jeszcze tutaj. Dobra. Odstawię na razie. Dobra, to gospodarstwo na razie tak wygląda. Dobra, to ja was żegnam, widzowie, w kolejnym odcinku będą żniwa. Nara do kolejnego odcinka, pa.